Czy modliłeś się już z wiarą i mimo to spotkałeś jedynie ciszę? Dni, tygodnie, miesiące mijają i nic się nie zmienia. Żadnej odpowiedzi, żadnego pokoju, żadnego znaku. Ale co jeśli ta cisza nie jest nieobecnością? Co jeśli to najgłębsza odpowiedź, jaką Bóg może dać? Istnieją znaki tak subtelne, że większość ludzi nigdy ich nie zauważa, ale ci, którzy je rozpoznają, już nigdy nie modlą się tak samo. Dziś odkryjesz cztery niewidzialne dowody na to, że twoja modlitwa jest słyszana, nawet gdy wszystko wydaje się puste. Zostań ze mną, bo ta prawda może na zawsze odmienić twoją duszę. Czy zastanawiałeś się kiedyś dlaczego, nawet nic nie czując, ciągle wracasz do modlitwy? Nawet bez pocieszenia, bez odpowiedzi, bez tego uczucia pokoju, o którym mówią inni. Coś w tobie nalega. Nalega, by mówić do Boga. Nalega, by klęknąć. Nalega, by znaleźć cichy kąt. To nie upór, to nie zawziętość. To pragnienie. Pragnienie, które nie maleje, przeciwnie, tylko rośnie. To pragnienie, które narasta, nawet w duchowej suszy, nie jest nagromadzoną frustracją. To znak, że coś boskiego już zaczęło działać. A co najdziwniejsze, dusza zwykle nawet tego nie zauważa. Ale Bóg już zasiał ziarno i każda modlitwa, nawet pusta, podlewa to ziarno. W ciszy, w suchości, w zmęczeniu roślina rośnie. Niewidoczna, ale żywa. To jak magnes. Ciche pole siły, które zawsze przyciąga cię z powrotem w to samo miejsce. Możesz próbować uciekać, rozpraszać się, rezygnować, ale coś silniejszego cię przyciąga. To wewnętrzne wołanie, które nie milknie. Nawet gdy wszystko w tobie krzyczy, by się poddać, jest cichy głos, który mówi wróć i wracasz. Modlisz się znów, czekasz znów, milczysz znów, bo serce już rozpoznało, gdzie jest źródło, ale uważaj, na tej drodze kryje się subtelna pułapka. Wielu myli to duchowe pragnienie z emocjonalnym głodem, by coś poczuć. Chcą intensywnych emocji, chcą wizji, dreszczy, łez, ale prawdziwe duchowe pragnienie nie potrzebuje widowiska. Zadowala się ciszą ukochanego, nie domaga się znaków, trwa nawet gdy nie ma żadnych. To pragnienie, kiedy jest autentyczne, jest pokorne, jest cierpliwe, jest stałe. I co najważniejsze, jest łaską, ukrytym darem, którego niewielu dostrzega, bo nie przychodzi z błyskami ani dźwiękami. Pojawia się jako brak, ale brak, który przyciąga, a nie odpycha. Więc jeśli odczuwasz ten niepokój, który nie ustaje, Jeśli mimo braku pocieszenia wracasz do modlitwy, jeśli coś w tobie odmawia rezygnacji, mimo że nie rozumiesz dlaczego, wiedz jedno, to nie kara, to przebrany dar, najcichszy i najpotężniejszy znak, że twoja dusza została poruszona. Bóg już rozpoczął swoje dzieło, a pragnienie, które odczuwasz, to znak tych, którzy zostali wybrani, by pić ze źródła. Są chwile, gdy wszystko wokół nas zdaje się walić. Problemy się piętrzą, ludzie zawodzą, plany upadają, strach przejmuje kontrolę, lęk ściska serce i wydaje się, że nie ma wyjścia. Logika mówi, że powinniśmy się załamać. Rozsądek wskazuje na nieuchronną katastrofę, ale wtedy coś się dzieje. Pośrodku chaosu pojawia się pokój, dziwny, cichy, niemal absurdalny spokój. Ten pokój nie ma ludzkiego wytłumaczenia. Nie pochodzi z rozwiązania, nie rodzi się z zewnętrznej ulgi. On wyrasta od wewnątrz. Jakby pośrodku trzęsienia ziemi w sercu płonął mały, nienaruszony płomień. Patrzysz wokół i wszystko nadal jest trudne, nic się nie zmieniło, ale ty się zmieniłeś. To pokój, który pochodzi od Boga i on całkowicie przeczy logice, bo nie zależy od okoliczności. Nie jest kruchy jak ludzkie emocje, które zmieniają się z czasem, słowami, nastrojami. Ten pokój ma głębokie korzenie. On nie dryfuje. On zakotwicza. Czy już tego doświadczyłeś? Czy klęknąłeś w rozpaczy i wstałeś z niespodziewanym spokojem? Czy przystąpiłeś do modlitwy z sercem w kawałkach i wyszedłeś cały, choć nie rozumiałeś dlaczego? Czy zmierzyłeś się z sytuacją, która wcześniej by cię zniszczyła, ale tym razem coś w tobie pozostało niewzruszone? Ten pokój jest odpowiedzią. Odpowiedzią, jaką Bóg daje nie słowami, ale obecnością. Jakby mówił w ciszy, jestem tutaj. I nawet jeśli świat się zawali, ty się nie przewrócisz. I co najbardziej zdumiewające, ten pokój może współistnieć ze zmęczeniem, bólem, smutkiem. To nie zaprzeczenie rzeczywistości. To siła, która pojawia się w rzeczywistości. Czujesz ból, tak, ale on już nie ma nad tobą tej samej władzy. Burza trwa na zewnątrz, ale w środku jest spokojne jezioro, niewytłumaczalne, niezmienne, prawdziwe. Ten pokój przynosi też mądrość. Zaczynasz widzieć problemy wyraźniej. Decyzje nie są już podejmowane pod wpływem impulsu czy lęku. Coś w tobie jest zakorzenione, utrzymane, a ta stabilność nie pochodzi od ciebie. To dar, to odpowiedź, to codzienny cud. Ten pokój jest cichym dowodem na to, że modlitwa jest wysłuchiwana. Bo kiedy Bóg słucha, nie usuwa wszystkich problemów. On przemienia wnętrze tego, kto się modli, nie ucisza świata, On wzmacnia duszę.
A jeśli kiedykolwiek poczułeś, jak ten spokój wypływa bez wyjaśnienia, jeśli nawet pośród bólu doświadczyłeś ciszy, której nikt nie potrafił zrozumieć, to wiedz, otrzymałeś jedną z najgłębszych odpowiedzi, jakie Bóg może dać. Jeśli to przesłanie mówi do twojego serca, napisz w komentarzu: chcę rozpoznać ten pokój w sobie. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, teraz jest moment. Przed nami jeszcze wiele głębokich treści. Istnieje ból, który nie niszczy. Ból, który zamiast oddalać nas od Boga, przybliża nas do Niego jeszcze bardziej. Nie rodzi się z lęku, kary, ani przytłaczającego poczucia winy. Nie paraliżuje, nie potępia. Ten ból jest inny, czysty, cichy i ma imię, które niewielu rozpoznaje. Skrucha z miłości. Kiedy zaczynasz dostrzegać, że pewne zachowania, słowa czy zaniedbania zraniły kogoś, kto kocha cię nieskończenie, nie dlatego, że zostaną ukarane, ale dlatego, że dotknęły serca tego, który pragnie tylko twojego dobra. Wtedy coś głębokiego zaczyna się dziać w duszy. Ten ból jest jak ból dziecka, które patrzy ojcu w oczy i widzi w nich smutek, nie gniew. I ten widok boli bardziej niż jakakolwiek kara. Nie chodzi już o strach przed piekłem. Chodzi o to, by nie zranić tego, który cię podtrzymuje, przyjmuje, czeka na ciebie każdego dnia w ciszy. Dusza czuje wstyd, nie dlatego, że została przyłapana, ale dlatego, że zaczęła widzieć oczami miłości. A widzieć w ten sposób zmienia wszystko. Ta skrucha to dar. Nie pochodzi z rozumu ani samokontroli. Jest bezpośrednią odpowiedzią na modlitwę. Czasem modlisz się, czekasz na znaki, pragniesz poczuć pokój, a przychodzi niepokój, ścisk w piersi, większa wrażliwość sumienia. To tak, jakby Bóg zaczął oświetlać ciemne miejsca w duszy, nie po to, by cię upokorzyć, ale by cię uzdrowić. I im więcej się modlisz, tym jaśniejsze to się staje. To, co kiedyś wydawało się normalne, teraz przeszkadza. To, co kiedyś usprawiedliwiałeś, teraz cię zawstydza. Ale w łagodny sposób. Bóg nie oskarża, On objawia, a kiedy objawia, zawsze zaprasza: chodź, mogę uczynić cię nowym. Czy już to poczułeś? Przeżyłeś ten moment modlitwy, kiedy bez żadnych szczególnych słów zrozumiałeś, że są rzeczy w tobie, które muszą się zmienić? Doświadczyłeś tej słodkiej tęsknoty, która cię nie przytłacza, ale podnosi? Tego bólu, który nie jest rozpaczą, lecz głębokim pragnieniem, by stać się lepszym człowiekiem.
To jedna z najbardziej intymnych odpowiedzi, jakie Bóg może dać. I zarazem jedna z najbardziej przemieniających. Bo gdy skrucha pochodzi z miłości, nie kończy się na łzach. Przemienia się w działanie. Zaczynasz chcieć naprawić, prosić o przebaczenie, zacząć od nowa, bardziej kochać, mniej osądzać, więcej milczeć, mniej narzekać. Ten ruch nie rodzi się z twojej siły, rodzi się z łaski, która działa w tobie. W tym momencie modlitwa zaczyna naprawdę leczyć, bo nie jest już tylko poszukiwaniem pocieszenia. Staje się prawdziwym spotkaniem z prawdą o tym, kim jesteś i z czułością Boga, który kocha cię mimo wszystko. On pokazuje ci twoje rany nie po to, by cię zawstydzić, ale by cię uzdrowić całkowicie. A gdy ten święty ból wchodzi do serca, nie przychodzi sam, przynosi ze sobą cichą nadzieję. Widzisz siebie małym, tak, ale kochanym, kruchym, ale podtrzymywanym, błądzącym, ale głęboko powołanym do świętości. To właśnie w tym punkcie zaczyna się prawdziwa przemiana, nie na zewnątrz, ale wewnątrz, bo tylko zraniona miłość ma moc uzdrowić. A gdy zaczynasz odczuwać smutek nie tyle z powodu popełnionych błędów, co z powodu oddalenia, nawet niewielkiego, od serca tego, który cię kocha, wtedy już wracasz do Niego, a On wychodzi ci naprzeciw. Jedną z najbardziej cichych i najgłębszych przemian, jaką wywołuje prawdziwa modlitwa, jest sposób, w jaki zaczynamy patrzeć na innych. I nie chodzi tu o ogólne uczucia czy piękne słowa o miłości. Chodzi o coś realnego, konkretnego, czasem bolesnego, ale absolutnie Bożego. To wtedy zaczynasz zauważać, że ta osoba, która cię zawsze irytowała, już nie irytuje jak dawniej. Ten trudny krewny, ten niewdzięczny współpracownik, ten nieobecny przyjaciel, zamiast budzić w tobie gniew czy niecierpliwość, zaczyna budzić współczucie. To nie jest naturalne. To nie pochodzi z ludzkiego wysiłku. Nasz instynkt chce się chronić, mścić, odsunąć. Ale gdy modlisz się szczerze, wytrwale, z oddaniem, coś się zmienia w twoim sercu. Stopniowo zaczynasz patrzeć innymi oczami, jakby ktoś zdjął zasłonę. To, co wcześniej było po prostu nie do zniesienia czy niezrozumiałe, zaczyna być postrzegane jako zranione, potrzebujące, ludzkie. I to nie znaczy, że nagle poczujesz sympatię albo że wszystkie twoje relacje staną się łatwe. Nie, czasem nadal boli, ale mimo bólu zaczynasz reagować inaczej. Tam, gdzie wcześniej był osąd, pojawia się cierpliwość. Tam, gdzie była surowość, pojawia się cicha miłość miłosierna.
Siła, która każe ci milczeć, gdy wcześniej byś zaatakował. Łagodność, która prowadzi cię do modlitwy za tego, kto cię zranił, nawet jeśli nie masz na to ochoty. To Boża miłość rozprzestrzeniająca się w tobie. Prawdziwa modlitwa nie izoluje cię od świata. Nie sprawia, że stajesz się bardziej zamknięty czy zdystansowany, wręcz przeciwnie. Im głębsze jest spotkanie z Bogiem, tym bardziej stajesz się wrażliwy na cierpienia innych, nawet jeśli ci ludzie tego nie zauważają. Nawet jeśli nigdy nie przeproszą, nawet jeśli nadal będą trudni. Bóg zaczyna cię uczyć kochać tak, jak On kocha, nie oczekując niczego w zamian. A ten rodzaj miłości nie da się udawać. Możesz naśladować życie modlitwy, możesz powtarzać piękne słowa, możesz nawet symulować duchowość, ale konkretna miłość, zwłaszcza wobec tych, którzy cię ranią, tego nikt nie potrafi sfałszować. To najjaśniejszy dowód, że coś prawdziwego dzieje się w twoim wnętrzu. Czy już to poczułeś? Czy zdarzyło ci się przebaczyć, nie rozumiejąc, jak to możliwe? Czy miałeś pragnienie, by przyjąć kogoś, kogo wcześniej unikałeś? Czy złapałeś się na tym, że patrzysz łagodniejszym wzrokiem, mówisz spokojniejszym tonem? Masz lżejsze serce wobec ludzi, którzy kiedyś wywoływali w tobie to, co najgorsze? Zwróć na to uwagę. Ten wewnętrzny ruch jest owocem modlitwy. To odpowiedź Boga, która wykracza poza słowa, poza emocje. To On formuje w tobie serce swojego Syna. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że ta miłość, gdy już się narodzi, nie zatrzymuje się. Zaczyna się mała, cierpliwość tu, modlitwa za kogoś tam, ale zaczyna się rozprzestrzeniać, staje się zapachem, obecnością, odbiciem boskości, którą niesiesz, nawet tego nie zauważając. Jeśli widzisz, że coś w tobie się zmienia, podziel się tym nagraniem z kimś, kto również szuka odpowiedzi w modlitwie. Może to właśnie to, czego ta osoba potrzebuje. Może ta osoba, która tego potrzebuje, nawet nie ma odwagi zapytać, czy Bóg ją słyszy. Może przeżywa w milczeniu tę samą pustkę, którą ty kiedyś czułeś. Może przestała się modlić, bo nigdy nie rozpoznała znaków, że była słyszana. I tu pojawiasz się ty. Nie jako nauczyciel, nie jako ktoś, kto wie więcej, ale jako świadek. Ktoś, kto jest kształtowany od środka. Ktoś, kto nawet nieświadomie już jest kanałem łaski w życiu innych. Bo właśnie to robi prawdziwa miłość. Ona się przelewa.
Nie zadowala się tym, by pozostać zamknięta w jednej duszy. Ona musi się ofiarować, musi się rozciągać. I im bardziej zbliżasz się do Boga, tym bardziej zaczynasz dostrzegać, że modlitwa nie kończy się na amen. Ona trwa w twoich gestach, w twoich słowach, w twoich milczeniach. Bóg nie przemienia twojej duszy tylko po to, by cię pocieszyć. On cię przemienia, byś ty stał się pocieszeniem. Nie daje ci pokoju tylko po to, byś go doświadczył. On daje ci pokój, byś zaniósł go sercom, które żyją w wojnie. Nie zasiewa w tobie duchowego pragnienia tylko po to, byś pił, ale po to, byś wskazał innym, gdzie jest źródło. A ta miłość, która się rozprzestrzenia, jest nieodparta. Nie dlatego, że jest głośna, ale dlatego, że niesie obecność, która sięga tam, gdzie słowa nie docierają. Ludzie wokół ciebie zaczynają to zauważać. Lekkość, uważniejsze słuchanie, brak osądu. A to wszystko pochodzi z modlitwy, z tej cichej modlitwy, z tej modlitwy bez widocznych odpowiedzi, ale pełnej niewidzialnych odpowiedzi. Teraz już to widzisz. Owoce się pojawiają. A gdy miłość zaczyna dotykać nawet tych, którzy cię zranili, możesz być pewien, Bóg nie tylko cię słyszy, On działa. On cię formuje i przez ciebie zaczyna dotykać świata. A to dopiero początek, bo kiedy ta miłość zaczyna się w tobie rozszerzać, nie znajduje już granic. Wykracza poza logikę, poza zasługi, poza wzajemność. Już nie kochasz tylko tych, którzy cię kochają. Już nie przebaczasz tylko tym, którzy cię przepraszają. Już nie służysz tylko tym, którzy dobrze cię traktują. Coś zmienia się w samym rdzeniu twojego istnienia. Zaczynasz kochać, bo jesteś kochany. Nie dlatego, że inni się zmienili, ale dlatego, że ty się zmieniasz. A ta przemiana nie pochodzi z ludzkiej woli, ani z technik samokontroli. Ona pochodzi od ducha. To On kształtuje cię od wewnątrz, aż serce, które kiedyś było z kamienia, staje się sercem z ciała, wrażliwym, współczującym, zdolnym do niesienia to w ciszy bólu, który wcześniej odrzucałeś. A co najbardziej niezwykłe, im bardziej ta miłość w tobie rośnie, tym mniej chcesz być widziany. Prawdziwa miłość chce służyć, nie błyszczeć. Chce pomagać, nie kontrolować. Chce leczyć, nie oczekiwać. Jest dyskretna, głęboka, święta. I oto najbardziej oczywisty znak, że twoja modlitwa jest wysłuchiwana. Zaczynasz upodabniać się do tego, do którego się modlisz. Zaczynasz działać z Jego łagodnością, kochać z Jego cierpliwością, widzieć Jego oczami. Niedoskonale, jeszcze nie, ale prawdziwie, namacalnie, niezaprzeczalnie. A to, mój przyjacielu, moja przyjaciółko, Tego nie da się nauczyć, tego nie da się udawać. To można tylko przeżyć. Tylko ten, kto doświadczy tej rozlewającej się miłości, rozumie, co to znaczy być naprawdę wysłuchanym przez Boga. To jest przeznaczenie każdej duszy, która wytrwale trwa w prawdziwej modlitwie. Niespektakularne, mistyczne przeżycie, ale przemienione życie, które zaczyna przemieniać wszystko, czego dotknie. A to wszystko zaczęło się od modlitwy, która wydawała się pusta, modlitwy bez widocznej odpowiedzi, ale która już w ciszy rodziła owoce wieczne. Oto siła duszy, która modli się z wiarą i która kocha sercem Boga. Teraz, gdy znasz te cztery ciche dowody, pragnienie, które wzrasta, pokój, którego nie da się wytłumaczyć, ból, który oczyszcza i miłość, która się rozprzestrzenia, może zadajesz sobie pytanie, dlaczego to wszystko? Dlaczego Bóg wybiera, by komunikować się w ten sposób? Tak subtelnie, tak dyskretnie, niemal niezauważalnie. Odpowiedź jest prosta, ale głęboka. Te znaki to nie tylko dowody na to, że twoja modlitwa jest wysłuchiwana. To początek o wiele większej przemiany. Za każdym razem, gdy wracasz do modlitwy, nawet bez pocieszenia, twoja dusza jest kształtowana. Za każdym razem, gdy czujesz pokój pośród chaosu, jesteś umacniany. Za każdym razem, gdy płaczesz z powodu skruchy zrodzonej z miłości, jesteś oczyszczany. A za każdym razem, gdy kochasz tego, kto cię zranił, stajesz się podobny do samego serca Boga. Prawdziwa modlitwa nie zmienia tylko zewnętrznych okoliczności. Ona zmienia wnętrze tego, kto się modli. Ale idzie jeszcze dalej. Ta osobista przemiana staje się punktem promieniowania. Zaczynasz wpływać, uzdrawiać, pocieszać, nawet o tym nie wiedząc. Bo modlitwa przemienia cię w kanał. Już nie jesteś tylko kimś, kto szuka obecności Boga. Zaczynasz ją nosić w sobie. I wszędzie tam, gdzie jesteś, ona się rozlewa. Ile razy myślałeś, że twoja modlitwa była bezużyteczna, że nic się nie zmieniło, że nikt tego nie zauważył. Ale dusza, która oddaje się modlitwie z cichą i wytrwałą wiarą, sieje coś niewidzialnego i nieskończenie potężnego. Każde słowo wypowiedziane w ciemności, każde ofiarowane milczenie, każda wylana łza. To wszystko jest ziarnem miłosierdzia, które się rozprzestrzenia, bez potrzeby kontrolowania efektu. Nie modlisz się tylko za siebie. Za każdym razem, gdy klękasz w ciszy, siejesz pokój, miłosierdzie i miłość w świecie. Za każdym razem, gdy opierasz się zniechęceniu i modlisz się mimo braku odczuć, podtrzymujesz inne dusze, które nawet o tym nie wiedzą.
Za każdym razem, gdy kochasz bez wzajemności, przebaczasz bez oklasków, służysz bez uznania, pozwalasz, by boskie światło świeciło w świecie, przez ciebie. I nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, trwaj, trwaj w modlitwie, trwaj w zaufaniu. Wracaj do tego tajemnego miejsca, gdzie tylko ty i Bóg wiecie, co się dzieje, bo choć świat tego nie widzi, całe niebo może się w tobie poruszać cicho, lecz prawdziwie i na wieczność. Cisza to nie nieobecność. Susza to nie odrzucenie. Ból to nie kara. To wszystko może być glebą, w której kiełkuje najgłębsza łaska. A żniwo to całkowicie przemienione życie. Dusza, która staje się światłem. Serce, które staje się schronieniem. Życie, które staje się żywą modlitwą. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że Bóg cię do tego wzywa. Nie po to, by wszystko zrozumieć, ale by zaufać. Nie po to, by widzieć natychmiastowe rezultaty, ale by pozostać wiernym, bo dusza, która naprawdę się modli, nawet jeśli myśli, że nie umie się modlić, już jest zjednoczona z Bogiem w sposób, który wykracza poza słowa. A to zjednoczenie jest wieczne.